Siemanko widzowie, Team Coolkid i Team Uszatka Polska dzisiaj będą grali w horror o nazwie Babcia. To jest nasza tytułowa babcia, ona będzie nas gonić.
<laughs> Właśnie, właśnie. No dobra, wi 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 witajcie widzowie na naszych obu kanałach z drugiego dnia daily.
A właśnie się przywitaj, przywitaj się.
Moja siostra się drze, dziękuję.
<laughs>
<laughs> Nie, oczywiście zawsze jak nagrywam. I dzisiaj zagramy w babcię.
Dobra. Ta, który, a to jest drugi chapter, stary, chodź tu.
Dobra. Stary, ale to będzie piękne.
Jeżeli chcecie, no.
No już czuję sukces, nie? Jak za kratami lądujemy na początku gry, to już czuję sukces.
Oczywiście. Jak chcecie, piszcie w komentarzu na drugi, na drugą część, bo jest drugi chapter.
Jest drugi chapter, jak, jak dobijecie pięć łapek w górę, to
Czekaj, muszę wyłączyć, bo takie gówno.
oglądamy dru- gramy w drugą część.
I to jest to. To, no dobra, ma jumpscary, super, głośne dźwięki, koszmary.
Czekaj, muszę zgłosić znowu Robloxa.
<laughs> Ja nie wiem, jak tam O B S.
Znaczy, ściszyć. Grandma zawsze cię kochała. <laughs> Gra- babcia zawsze cię kochała.
Babcia, gra, <laughs> babcia. Babcia się zawsze kochała.
Dobrze, dobrze.
Chodź do babci.
Dobra, idę do babci.
To tam był, tam był chyba napis run, ale nie jestem pewny. Gdzie ty jesteś?
O mój Boże.
O, patrz! Jej! Mam! Mam miśka.
Czekaj, muszę jeszcze trochę ściszyć.
Widzowie, specjalnie dołączyłem do grupy.
O stary.
Weź patrz do dółu, pa, patrz na dół, my się poruszamy na rękach.
Uhuhu. Dobra, widzowie.
Świeczka. Dobra, przestanę, chodź.
Dobra, e, to czuję, że to będzie piękna produkcja.
I tu taki chase, taki ty i taka babcia na wózku nas goni.
Babcia na wózku nas goni. I przepraszam widzowie, że nie wycinam O B S-a z początku, ale, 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 bo tak.
O patrz, mój dziadek. <laughs> Bo te, ja też się wycinam.
O kurde.
No, świeczka.
Ale piękne.
Super. Dziwne. No, jak myślisz?
Te obrazy są dziwne.
No.
No nie dziwię się, że dziwne.
Dobra, stary, chodź do tych drzwiczek.
Drzwiczka.
Walk, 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 walk.
Dziwne mieszkanie ma ta babcia.
No ostatnio remont robiła. O, piesek.
Kinidet.
To chyba coś tam pominęliśmy.
Zdecydowanie.
Założę się, że do któregoś obrazu można wejść.
<laughs> Tak.
Do tego. Tylko że tu nie ma jumpa.
Dobra. Widzowie, no możecie nas wspierać za pomocą łapek w górę, jeśli chcecie, żebyśmy robili kolejne części daily.
Stary, nie w takim momencie.
W takim momencie.
O!
W takim momencie właśnie. To jest idealny moment, żeby torturować widzów. <laughs> Dobra. W ogóle mam pytanie, czemu babcia ma wózki inwalidzkie, rury jakiegoś misia z Czarnobyla?
Inwalidzkie. Jakieś chirurgy.
Co tu się dzieje? Babcia na schodach!
Widziałem przez chwilę. Unlock the library. No to idziemy w lewo.
Libary.
No przestań migać.
Tam jest na lewo?
Otwórz to.
Babcia, nie baw się światłem.
Tu nic nie ma.
Nie ma. Dobra, ho.
Babcia, tylko alimenty.
Babcia marnuje prąd.
Nie wiem, co ja gadam. Ja gadam o jakichś alimentach, stary.
<laughs> Nie no.
Typowy Kamil. Fi... Poczuj to, poczuj to, poczuj to, poczuj to.
Filit, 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 filit. W sensie, że co, że brak renty?
No. Że nie ma renty. Nie ma zasiłku, nie ma posiłku.
<laughs> Nie ma zasiłku, nie ma posiłku. Jakaś kartka tu leży.
Tu będzie jakiś chase na miliard procent. O.
No, <laughs> ale, o stary, no nie wiem, ale wystrój babci mieszkania nie, no, nie przypadł mi do gustu.
Ale nie, no ona robi remont. Ona robi remont. Uciekaj, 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 uciekaj.
No tak, więc ma rury metalowe.
O, żeż ty w morze.
All jumpscare. O stary, ale babka.
To ja się serio zesrałem.
<laughs> Co to było? Stary, ale babka.
To było... No znowu klucz, no.
A, no key, key needed. Key needed.
To znowu jakiś obraz.
Nie no.
O, można wejść na to. O. <laughs> Umiesz tu wejść?
Nie, nie umiem. A potem ty wchodzisz, dobra.
Wiem, że nie umiesz.
Chodź, chodź, chodź. Szukamy, szukamy.
No, ja idę na lewo.
Dobra. Przeszukaj lewo.
To i- ty idź na prawo, a ja idę na lewo. A właśnie, bo ja tam w tych, tutaj w tych szafkach nie szperałem.
Okej. Co to jest?
O, butelki wina. Nie, no tu miga światło, tu musi coś być. O co w te kawałki? O, tu jest klucz! No jak ja go mogłem nie zauważyć, no?
Masz? Dobra. No dobra.
Ale go tam nie było. Ja, stary, ja wiem.
<laughs> Czuję, że to będzie...
Stary, ja się założę, że ta gra działa mniej więcej tak, że jak jakiś, jak, jak ta babcia się pojawi, nie, albo ten, dojdziesz do drzwi, to klucz się pojawia.
No.
Bo na pewno go tam nie było. Może, że ja serio jestem ślepy.
A raczej obstawiam, że babcia po prostu go tam położyła, jak była pijana.
Mhm.
Nie no, żartuję po prostu. Co to jest?
Ojej! Ja się wystraszyłem!
Co to jest?
Ej, chodź, tu mamy ten! Chodź, mam legalnego ten.
Ha?
Wallhacka. Legalny wallhack, zobacz. Tam jest jakaś statua, co jest? Gdzie ty jesteś? O, siema. Tam jest jakaś, widzisz, tam, tam przed tobą, tam jest jakaś statua.
Dobra, chodź stary.
Ja się zesrałem tego.
Eee, <laughs> nie no.
Nie no, może...
Ej, drzwi tu jakieś. No nie wiem, czemu babcia ma lampę z bunkru.
Nie wiem.
Kość. W kształcie kości.
A po, a pod... Ej, co tam mnie bije?
Pająk. <laughs> Pająk.
Ty stary, bo ja prawie zdechłem.
Kurde. A, właśnie. U, u, uważaj na pająki, no dzięki.
O, teraz? No i tu akurat żadnego pająka nie było.
O.
Ale straszno.
Ale, o kurde. O! Li słuchaj, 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 słuchaj.
Nie, nie słucham.
Myślę, no. No nie. Jeszcze więcej rozgałęzień.
Tu nic nie ma. Break the barrier. Tutaj chodź. O Jezu, ile drzwiczków.
Zbieramy duszę.
Tu nic nie ma.
Zbieramy duszę, by zniszczyć barierę. No stary.
Stary, ja się boję, że tu w jakichś drzwiach będzie pająk.
Kurde. Pająk! No co czy...
Bon.
Jak on się porusza?
O, mam crowbar.
Crowbar, dobra. Jak masz crowbar, to możemy iść.
No to się, to się nazywa, e, no... E, jak się nazywa bar?
Crowbar. <laughs> Nie no.
No, krowa i bar.
Pa, no, że krowi pasek.
No ej, nie da się przejść, o.
No, ko, kał to jest krowa. Kał to tak, kał.
No kał.
Kał, kał. Kaukaz. Bobka.
Babka za nami biegnie. Żartuję.
Bobka. O stary, ej nie, ten horror jest taki straszny.
Panie przodem. Stary, ja się zesrałem parę razy. No co ty?
Co to było? Wiatrak spadł.
Kinidec, no znowu klucz.
A, o stary, ale obraz, wow.
No znowu klucz potrzebujemy. Mam... A, pająk! Tu pająk broni.
Safe? Co to kurde?
Unlock key.
Nie, dziwne.
Unlock, unlock, unlock.
Co?
Tam, tam pająk jest. Ja go wybawiłem. Un unlock key. Uwaga. Trzy, dwa, jeden.
Stary, ten horror.
O, babcia!
<laughs> A, zniknęła po prostu.
Ja założę się, że on, że to jest po prostu tak, że ona y, staje się niewidzialna.
Tak, po prostu ona zniknęła, stary. Stałem przy niej, potem ci pokażę. Oglądamy kamerę. O, o, jo, jo.
No. To babcia ogląda kamery.
O stary.
No tutaj byliśmy. Ciemniak w dupie. Babka.
<gasps> Babcia! No ja nie wiem, czy ja chcę do babci iść.
Ale babcia ma pierożki. Kamilku, już do ciebie lecę.
<laughs> Pająk!
Chodź. Stary, ale ty hitów dostałeś.
No.
To była babka chyba. To coś...
No, tu chyba była babka.
Ja idę sprawdzić. Ej, tu chyba możemy wejść. O Jezus. Panie przod...
Jest szesnasta dziewiętnaście, czyli już bliżej jest do trzeciej w nocy niż do drugiej w nocy, więc jest bardzo strasznie.
The cocaine, it's not good for you.
Idziemy tu.
Prawa strona. O, mówiłem, że prawa strona. Bo... Ha, popierdzieli mnie coś, czy to mogą być normalne drzwi?
Ta gra jest kluczem, tak samo jak Poppy Playtime trzy jest baterią. Nie, widzowie, nie ogrywałem Poppy Playtime, proszę zostawcie mnie. Czas zabawy mnie ominął.
Mhm.
Czas zabawy Maku. O mój Boże.
Poppy Playtime.
Co to jest w ogóle? Babcia, co to jest za mieszkanie? Co ona miała w głowie, jak projektowała to mieszkanie? Już myślałem, że kolejny klucz.
Ja bym się zesrał. Szukaj pokoju.
Przeszukaj pokoju. No nie.
A, po babci. Chodź tutaj. O, mam, mamy od razu klucz, main key.
Dobra.
<laughs> I pierwszy pokój. Więc możemy iść już. Klucz. Tutaj nie wchodzimy, potrzebujemy klucza. Coś tu
Nie, nigdzie już nie wchodzimy. Tu w tej grze nie ma nic, spokojnie, ta gra nie jest taka <laughs> rozwinięta.
na pewno jest rozwinięta, tylko że to ma chapter drugi, ja się boję tego. No weź. Jezu.
Co to za...
No ale chodź, zrobimy no clipa znowu.
Znowu będzie jumpscare? <laughs> O stary.
Muszę przytulić swojego miśka.
Interact? Co to za...
O!
Co to robi pizzeria Freddy...
Tu coś będzie!
Co to robi pizzeria Freddy'ego Fazbera?
Tu babka będzie.
O kurde. Stary to...
Jak tu nic nie będzie, to ja nie wiem, ja jestem święty Franciszek.
Exit. Stary, taki koniec chaptera.
Nie, nie może być to koniec.
Stoi tam w przejściu babka stała, widziałem cień.
Nie, nikt nic nie widziałeś, tylko z widy. Za dużo pierogów.
Za dużo pierożków.
Kinidet.
Gindet.
No weź to, no weź, no weź!
<laughs>
O! Find three cookies.
No nie!
No nie! To się rozdzielamy.
Skąd my przyszliśmy? Na jakim stole? Co tu się dzieje?
Ja kurde... Mam bilarda, chodź!
No tam.
Bilarda mam!
Co? Gdzie idziemy grać?
Bilarda mam! Ty można w niego grać!
W bilarda można grać?
No normalnie jest play tutaj! Chodź! <laughs> Łatwo. <laughs>
No.
To, to.
Oskamował mnie na...
A, pająk! A, pająk! Prawie zdechłem.
Oskamował mnie na darmowego bilarda.
Idź.
Kuki? Kuki dwa.
Cookie, cookie and the cream.
Ty idź pierwszy, bo ja się zesrałem, stary. Ja mnie zaraz pajączek jakiś zabije. Tu nic nie ma, chodź.
Cappuccino. Jest cappuccino i szafka.
Assassino. Stary, Newgen.
Jeszcze więcej szafek?
Ty, ej, tylko Newgen zrozumie.
No nie.
Cappuccino, Assassino, Lili, Lila, Lila.
No nie! Zamknij się!
<laughs>
No!
Gdzie ty jesteś?
No cappuccino. Co pożenić ciasteczko?
Jezu, co to było? Gdzie ty jesteś? Ja się Max boję, ja jestem w środku.
Nie wiem.
O, tutaj. Ale, ale mogę też położyć?
Ciasteczko. To muszą być dwa ciastka w tej części.
O, Dekoka.
Stary, ta gra jest taka zaawansowana.
Nie no, fajna gierka, nie? Daje... Ocena daje osiem na dziesięć.
O, cookie. Cookie jeden.
Tutaj będzie Cookie trzy.
No musi być.
No jest, Cookie trzy.
Cookie three.
Cookie trzy.
Tylko w kolejności je ułóżmy, żeby nie było, że babcia się na nas obrazi.
Czyli, ale położyłeś już drugie, więc no, więc z kolejności dupa. <laughs>
Ale nie, drugie jest po środku. Więc ja tutaj, a tam trzecie, no.
No.
O.
Ja mam nadal Cookie dwa. O, już nie mam. Ale pokój! I Kinidet.
<laughs> No nie. No co to jest za pokój, no babka?
Dobrze się, że w którymś będzie. Kinidet.
Jak ty... Aha.
Babka, nie strasz mnie. I koniec chapteru.
Co? <laughs> No nie.
No weź no!
No nie.
Escape the backrooms! No nie!
<laughs> Nie, stary, chodź.
Musimy jakieś dźwięki słuchać. Są szafki.
No zarąbiście, no.
Mo- Czemu to są szafki, jak mu nie można się do nich chować?
Poka. Zarąbiście.
Chodź, tutaj.
Chodź. Tu jest coś. O?
Jezu, to są backroomsy. Okej, tu coś się wydaje. Nie ga. Nie gadaj, że wygraliśmy.
Co wygraliśmy?
Stary, tu na prawo będzie ten. Ślepy zaułek i trzeba się wracać.
Tak.
No nie, cześć. Kinidet, Kinidet, Kinidet. <laughs> Babka nas goni, babka nas goni! Za tobą.
Ty kliknij drzwi, żeby nie było, że ktoś komuś zamknie.
Szybko, szybko. Kinidet.
Otwórz.
Kinidet.
Stary, a jak wyczailiśmy wyjście w ogóle.
Jak idealnie w ogóle.
Perfekt.
Pas.
Babka.
To można otwierać. Są czarne pokoje, tu będzie coś śmiertelnego, nie chodź.
Nie, tam coś nas zabije. Nie wchodzimy.
Tam babka czyha.
Jakie Kinidet?
Nie, ale serio, jakby to był już koniec chaptera, to ja nie wiem, no.
Sta drabina!
Nie.
Koniec!
Ale czekaj, tam są drzwi. Tu pewnie jakieś zakończenie można zrobić.
Zamknij się, nie ma drzwi. Nie ma żadnych drzwi, idziemy. I takie Kinidet?
Idziemy do góry. Be quiet or they will hear you.
Babka.
Babka?
O.
Aha.
Key.
Aha.
No to nie jest koniec chaptera. Mam jakiś klucz.
Masz? Dobra.
To.
Ach, ta babka.
Babka najlepsza jest przez duże A.
Tutaj. Przez duże A. Tutaj było key needed?
Pająk!
Dzień. A! A, dobra, idź, stary, graj.
Jaki bambik. E, wózek!
Obserwuję cię. O kurde, widzowie.
Nie no, stary. Czy to jest koniec chaptera, bo tu nic nie ma już.
Drzwi są. Na lewo. Z tyłu ciebie.
O.
No, za tobą, nie z tyłu ciebie, co ja powiedziałem.
Ja zrozumiałem.
I zaraz będzie Last Chase. Z Psi Patrol Chase.
No nie ga...
<laughs> E, ten dźwięk? Babka jest na końcu.
Idę do babki. Bab...
Nie! O, na bok!
<gasps> Koniec, nie gadaj. Nie gadaj!
<laughs>
Stary, ty zdechłeś na sam koniec! Ja nie wiem.
Czasem rzeczy nie są takie, jakie je widzisz. W sensie, zrozum, jeśli, jeśli staną się lepsze niedługo. Niedługo.
Dobra, przestań ten twój angiel...
Aha. <laughs>
<laughs> ten twój angielski.
Tak, życie dla jutra.
Życie jest, jest dla jutra. O, ale pierdnąłem. Taki fun fact.
Stare, to było na, na, najlepsza gra, w jaką w życiu grałem.
Chapter jeden.
W życiu grałem.
Jaka ocenka?
No.
osiem na dziesięć ja daję. Nie no, dziewięć, dziewięć na dziesięć, bo te chase'y.
dziesięć na dziesięć, brat.
Te chase'y.
Te chase'y, te pułapki. Jezu, stary, przez przypadek mi się, w sensie odpalił mi się sam event i ja widzę tylko Sampta Grow a Garden, Murcin Grow a Garden, go... Wszyscy grają w Grow a Garden.
No stary, ale Grow a Garden miało raz dwadzieścia pięć milionów y, tych ludzi chyba.
No, pobił rekord świata. Był.
Ja nie wiem.
Co nie widzą w grze o sadzeniu roślinek? Jakby...
Znaczy to wywoła hejt, to wywoła albo hejt, albo pozytywny, ale nie wiem, kto, kto lubi to. To jest dosłownie sadzenie wirtualnych roślin, czekanie aż wyrosną, a nie wiem, ja, ja też, bo na przykład mój kolega Azar mówi tak, <clears throat> ale ta gra się zmieniła od czasów, kiedy było, kiedy gracze było dziesięć tysięcy graczy, no co się zmieniło?
Właśnie.
Nowe seedy dodali, nowe eventy. No to jest jedyne co to, tak, to jest takie, sadzisz wirtualne rośliny, czekasz, czekasz na mutację, zdobywasz lepsze pety, które dają ci lepsze rośliny, albo dają ci coś pod expa, potem jak już masz lepsze rośliny, sprzedaj się i się cieszysz, że masz dużo kasy, koniec.
No właśnie. A potem są eventy, które każdy wygląda tak samo.
No to nie ma żadnej ten.
Wszystkie eventy wyglądają dosłownie prawie tak samo.
No, więc...
Jedna mechanika się różni.
Dobra, to, to my kończymy odcinek.
Dobrze, prze- tym miłym akcencikiem, czyli hejtowaniem y, rozwijaj kończymy.
Tym, nie, tym miłym akcentem, jak ksiądz na plebanii palący papierosa, kończymy ten odcinek.
<laughs> No, jak Planeta Faktów skomentuje ten film, to, to wysadzam mój dom w powietrze.
<laughs> To jestem święty.
No dobrze, widzowie, żegnam.
Team Cool Kid, join today!
<laughs> Właśnie.